Piotr Fortuna, dzień dobry, zapraszam na wydarzenia, a w nich między innymi pijany rowerzysta na S trzy.
Badanie alkomatem wskazało, że mężczyzna miał w swoim organizmie dwa i sześć dziesiątych promila alkoholu.
Namierzyli nastolatkę w kryzysie.
Aspirant sztabowy Stanisław Orda ustalił adres I P, z którego nawiązano kontakt.
Po pijanej trzydziestopięcioletniej mieszkańce Lubina przyszedł czas na kolejne osoby będące pod wpływem alkoholu zatrzymane przez policję. Tym razem skrajną nieodpowiedzialnością wykazali się rowerzyści. Jeden z nich, mając blisko trzy promile, postanowił wyruszyć w podróż po drodze ekspresowej.
Po raz kolejny lubińscy funkcjonariusze wyeliminowali pijanych uczestników ruchu drogowego. Duża zawartość promili w organizmie nie zniechęciła do jazdy rowerzystów. Do dyżurnego lubińskiej policji zadzwonił kierowca podróżujący S trójką, który poinformował o nietypowym zachowaniu rowerzysty.
Funkcjonariusze szybko namierzyli kierującego jednośladem. Okazał się nim pięćdziesięciodziewięcioletni mieszkaniec powiatu lubińskiego. Mundurowi wyczuli od mężczyzny silną woń alkoholu. Badanie alkomatem wskazało, że mężczyzna miał w swoim organizmie dwa i sześć dziesiątych promila alkoholu.
To jednak nie jedyny nieodpowiedzialny rowerzysta. Podczas patrolu ulic powiatu lubińskiego mundurowi chcieli pomóc mężczyźnie, który spadł z jednośladu.
Szybko okazało się, że on również jest nietrzeźwy. Badanie alkomatem wykazało, że miał w swoim organizmie jeden promil alkoholu. Dodatkowo pięćdziesięciosześciolatek trafił na noc do policyjnej celi z uwagi na to, że był już zatrzymywany kilka godzin wcześniej przez inny patrol na nocnej zmianie. Z uwagi na stworzenie przez tego mężczyznę zagrożenia dla życia i zdrowia nie tylko swojego, ale także innych uczestników ruchu drogowego, policjanci postanowili tego mężczyznę zatrzymać.
Obaj mężczyźni teraz będą odpowiadać za swoje zachowanie przed sądem. Wysoka kara grzywny to nie jedyne konsekwencje, jakie mogą ponieść rowerzyści. Sąd może bowiem orzec też zakaz prowadzenia pojazdów innych niż mechaniczne na okres od sześciu miesięcy do trzech lat. W przypadku, kiedy rowerzysta w okresie trwania sądowego zakazu jazdy na rowerze wsiądzie ponownie na jednoślad, będą groziły mu trzy lata więzienia. Bez znaczenia będzie wtedy, czy w czasie jazdy był pijany, czy nie.
Policjanci z Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości, monitorując internet, natrafili na nastolatkę w kryzysie emocjonalnym. Szybko poinformowali o tym dyżurnego z jaworskiej jednostki. Pomimo trudności policjant wykazał się determinacją, dzięki czemu życie nastolatki zostało uratowane.
Około godziny dwudziestej trzeciej policjanci z Wrocławia skontaktowali się z dyżurnym z jaworskiej komendy. Sprawa była pilna. Funkcjonariusze z Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości Policji poinformowali, że życie nastoletniej mieszkanki Jawora może być zagrożone.
Aspirant sztabowy Stanisław Orda ustalił adres I P, z którego nawiązano kontakt, a pod wskazany adres zadysponował patrol policji. Funkcjonariusze na miejscu nikogo nie zastali, jednak w rozmowie z sąsiadami ustalili oni, że rodzina przebywa na wakacjach.
Dyżurny jaworskiej jednostki policji jednak nie odpuścił. Pamiętał, że kiedyś doszło już do podobnej interwencji wobec trzynastoletniej wówczas dziewczynki, która znajdowała się w kryzysie emocjonalnym.
W związku z powyższym zadysponował tam patrol policji, który potwierdził, że na miejscu znajduje się dziewczyna, która wcześniej nawiązała kontakt z Fundacją Dajemy Dzieciom Siłę.
Dzięki szybkiemu działaniu policjantów pomoc dotarła na czas. Nastolatka trafiła do szpitala, gdzie otrzymała fachową pomoc. To szczęśliwy finał historii. Przypominamy, że każdy, kto mierzy się z kryzysem emocjonalnym, może zadzwonić pod numer alarmowy sto dwanaście. Każdy może również zadzwonić pod jeden z numerów telefonów pomocowych. Te są anonimowe, bezpłatne, całodobowe i dyskretne. Przy telefonach zaufania pracują specjaliści, którzy nie zostawią osoby potrzebującej bez pomocy.
Wkrótce mieszkańcy Lubina i uczniowie będą korzystać ze zmodernizowanych boisk. Są one częścią kompleksu sportowego przy Zespole Szkół numer dwa imienia Jana Wyżykowskiego w Lubinie.
Prace przy modernizacji dobiegają końca, choć były opóźnione przez obfite opady. Już wkrótce z boisk będą mogli korzystać nie tylko uczniowie, ale również mieszkańcy miasta.
Pierwszy etap to była wymiana nawierzchni boiska do piłki nożnej i ten etap został zakończony. A drugi etap jest to wymiana nawierzchni do boiska do koszykówki oraz wymiana koszy. I to jest w trakcie realizacji. Do końca sierpnia zostanie ta inwestycja cała zakończona i cały obiekt zostanie oddany do użytku mieszkańców oraz uczniów szkół zespołu szkół numer dwa.
Inwestycja realizowana jest przez firmę Leszek Kułak Budownictwo Sportowe. Koszt modernizacji to ponad dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Połowę sfinansował powiat lubiński, reszta pieniędzy pochodzi z Ministerstwa Sportu w ramach programu Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście.
W Lubinie trwa trzecia edycja praktyk z Narodową Orkiestrą Dętą. Do miasta przyjechali uczestnicy z całej Polski, od najmłodszych nastolatków po doświadczonych muzyków. Za nimi już pierwszy koncert, a kolejne występy odbędą się na dziedzińcu Narodowej Orkiestry Dętej.
Pierwsze dni upływają na wykładach i próbach scenicznych. W drugiej części tygodnia uczestnicy pracują już razem, tworząc jedną orkiestrę. Nad przygotowaniami czuwa Justyna Korbut-Chmielek, która poprowadzi także koncert finałowy.
Podczas tegorocznej edycji mamy czterdziestu pięciu uczestników, których wybraliśmy na podstawie przesłanych przez nich nagrań.
E, Całym warsztatom towarzyszą koncerty, a zakończone będą one koncertem finałowym, który już w sobotę e, na dziedzińcu Narodowej Orkiestry Dętej. Podczas warsztatów towarzyszyć nam będą też dwie firmy z wystawami instrumentów dętych, Z N Koncert oraz Akord Brass. E, Będzie można przetestować instrumenty, akcesoria, e, nawet zakupić coś, jeśli ktoś będzie chętny. E, Te wystawy są otwarte także dla osób wszystkich zainteresowanych, głównie muzyków, więc zapraszamy.
Do Lubina przyjechali uczestnicy z całej Polski. Dla jednych to pierwsze spotkanie z dużą orkiestrą, dla innych możliwość dalszego rozwoju. To świetna okazja, by ćwiczyć pod okiem profesjonalistów, poznać nowych ludzi i doświadczyć wspólnego muzykowania. Praktyki to także wymiana doświadczeń, inspiracje i szansa, by sprawdzić się w prawdziwych warunkach scenicznych.
Są to moje pierwsze praktyki z tą orkiestrą i uważam, że to jest bardzo dobra możliwość sprawdzenia się i przede wszystkim podszkolenia swoich umiejętności. Przyjeżdżają tu uczestnicy, wykładowcy z całej Polski i naprawdę każdemu polecam, żeby choć raz przyszedł na te praktyki i sprawdził się.
Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Uważam, że jest świetna atmosfera i bardzo podobają mi się tego typu warsztaty, gdzie właśnie mogę spotkać innych ludzi i spędzić z nimi czas i tak naprawdę wymieniać się swoimi doświadczeniami.
Praktyki z Narodową Orkiestrą Dętą potrwają do trzydziestego sierpnia. Organizatorzy zapraszają wszystkich mieszkańców Lubina i gości na otwarte koncerty. W czwartek o godzinie dziewiętnastej na dziedzińcu Not, a w sobotę finał o osiemnastej w tym samym miejscu.
Zagłębie Lubin przegrało w Płocku z liderem tabeli jeden do dwóch. Miedziowi prowadzili po golu Marcela Reguły, ale w samej końcówce gospodarze przechylili szalę zwycięstwa na swoją stronę. Piłkarze Zagłębia Lubin byli bliscy wywiezienia punktów z trudnego terenu w Płocku. W pierwszej połowie objęli prowadzenie, kiedy w dwudziestej minucie po podaniu Adama Radwańskiego bramkę zdobył Marcel Reguła. Po zmianie stron inicjatywę przejęli gospodarze. Ich ataki przyniosły efekt w sześćdziesiątej piątej minucie, gdy sędzia podyktował rzut karny, a Łukasz Sekulski pewnym strzałem doprowadził do remisu. O wyniku spotkania zadecydowała doliczona część gry. Po wybiciu piłki przez obrońców Zagłębia futbolówka spadła pod nogi Iwana Salwadora, a ten mocnym uderzeniem dał Wiśle zwycięstwo.
Jak bramkę się traci w ostatniej akcji meczu, to boli najmocniej, jak to możliwe, bo, bo, bo tak jak mówię, no, ten jeden punkt był bardzo blisko. Nie zachwyciliśmy, popełnialiśmy dużo gdzieś tam błędów, bo po pierwszej połowie mieliśmy swój plan i, i wygrywaliśmy, no ale niestety potem niefortunne zagranie ręką, jeden sędzia gwizdnie karnego, drugi nie gwizdnie karnego, to z tymi, z tymi, z tymi zagrywaniami jest różnie i nas to spotkało, że przeciwko nam sędzia odgwizdał karnego i się zrobiło jeden jeden. Byliśmy za mało konkretni, były tylko momenty, trzy takie, że, że, że mieliśmy przewagę, ale to było za krótko, potem zabrakło nam też mądrości, bo jak widzisz, że na zegarze jest doliczony czas, to były fragmenty takie, zamiast kopać daleko gdzieś na walkę, gdzie Drużyna gospodarzy, jeśli chodzi o walkę w powietrzu, wygrywała, bo miała zdecydowaną przewagę, no to powinniśmy to inaczej trochę rozegrać i te sekundy, minuty by były przy nas. A tak.
W następnej kolejce Lubinianie zmierzą się na własnym obiekcie z Piastem Gliwice. Po tym meczu Zagłębie plasuje się na trzynastym miejscu w tabeli z pięcioma punktami i jednym zaległym spotkaniem. Tą sportową informacją zakończyliśmy dzisiejsze wydarzenia. Za uwagę Państwu dziękuję i do zobaczenia.